W trakcie tego filmu przewodzimy Cię przez najlepiej strzeżone tajemnice psychologii miłości. Dostarczymy praktyczne wskazówki i oczywiście zabawę w trakcie trwania. Przygotuj się na śmiech, niespodzianki i oczywiście odrobinę romantyzmu. Istnieją tajne komunikaty, które mogą łatwo przełamać każdą kobiecą obronę. Ta wiedza jest niezwykle potężna, więc używaj jej z rozwagą. Zacznijmy od pierwszej tajemnicy.
Zaczynamy.
Tajemnica pierwsza. Magiczna moc komunikacji. Czy wiesz, że komunikacja jest jak magiczne zaklęcie, które może stworzyć nierozerwalne więzi? Ale uważaj, czasem ta magia może się zamienić w kłopotliwy trik. Nie wierzysz?
Zobaczmy.
Wyobraź sobie to, jesteś na randce, wszystko wydaje się świetnie, dopóki nie zaczniesz rozmawiać o pewnym temacie, a nagle rozmowa zamienia się w kompletną katastrofę. Druga osoba myśli, że mówisz o jednej rzeczy, podczas gdy ty mówisz o czymś innym. Zanim się obejrzysz, obie osoby są na różnych planetach. To jest szok kosmicznej komunikacji. Ale nie martw się, nie jesteśmy tutaj, żeby cię przestraszyć, jesteśmy tutaj, żeby pomóc uniknąć tych komunikacyjnych katastrof. Oto kilka mądrych wskazówek, jak poprawić swoje umiejętności komunikacyjne. Nie skupiaj się tylko na tym, co opowiesz następnie, słuchaj swojej partnerki i okazuj autentyczne zainteresowanie tym, co mówi. Zamiast zadawać pytania, na które można odpowiedzieć tylko w tak lub i nie, wybierz pytania otwarte, które promują rozmowę. Twój język ciała również komunikuje, zachowaj otwartą postawę i przyjazne gesty, aby pokazać zainteresowanie. Pozwól partnerce dokończyć mówienie, zanim odpowiesz. Przerywanie może być jak słaby trik komediowy w środku rozmowy. Więc pamiętaj, przyjaciele, skuteczna komunikacja to klucz do budowania solidnych więzi. Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w sytuacji nieporozumienia, nie bierz tego zbyt poważnie. W końcu wspólny śmiech może być najlepszym sposobem na ocalenie dnia. Tajemnica druga, empatia, broń tajna. Czym jest empatia? Jest to jak supermoc, która pozwala ci zrozumieć uczucia i myśli drugiej osoby. Ale uważaj, empatia może też być jak magiczny trik, który potyka cię.
Zobaczmy.
Wyobraź sobie to, jesteś na romantycznej randce, a twój partner zaczyna mówić o swoich problemach w pracy.
Ty, starając się być empatycznym, próbujesz dawać rady, jak rozwiązać problem, ale tak naprawdę ona chciała tylko, żebyś jej posłuchał. I oto zawiodła próba empatii, która zamieniła rozmowę w sesję doradczą. Nie martw się, jesteśmy tutaj, żeby pokazać Ci, jak skutecznie używać empatii i unikać tych nieporozumień. Empatia zaczyna się od słuchania. Słuchaj tego, co mówi twoja partnerka, bez przerywania, i okazuj zrozumienie, że naprawdę ci zależy. Możesz zadawać dodatkowe pytania, aby pogłębić jej uczucia i myśli. Twój język ciała może wyrażać empatię poprzez kiwanie głową i wyraz twarzy, który pokazuje zrozumienie. Czasami empatia oznacza po prostu być obok i słuchać, nie próbować rozwiązywać wszystkich problemów od razu. Więc pamiętaj, przyjaciele, empatia to jak magiczny trik, który naprawdę sprawia, że emocjonalne bariery znikają. A jeśli znajdziesz się w zabawnej sytuacji nieporozumienia, nie martw się, śmiej się, ucz się i kontynuuj praktykę. Tajemnica trzecia, tajemnica, która oczarowuje. Tajemnica to jak ta ukryta drzwi, które zapraszają do ciekawości i chęci odkrywania więcej. Ale uważaj, czasami może być jak filmowy thriller, który trzyma cię w napięciu. Zobaczmy, jak to zrobić. Wyobraź sobie, że jesteś na randce, a zamiast zachować trochę tajemnicy, zdradzasz wszystkie szczegóły swojego życia od pierwszej minuty. To jak opowiadanie fabuły filmu, zanim w ogóle zacznie się film. Nie ma nic intrygującego ani zainspirującego. Ale nie martw się, jesteśmy tutaj, żeby pokazać Ci, jak używać tajemnicy skutecznie i unikać tych komicznych katastrof. Gotowy, by stać się mistrzem romantycznego suspensu? Po pierwsze, zrozum, że tajemnica nie oznacza ukrywania, kim naprawdę jesteś, bardziej chodzi o dawkowanie informacji i utrzymanie zainteresowania twoją partnerką. Oto kilka wskazówek, jak zachować trochę tajemnicy. Zamiast ujawniać całe swoje życie na pierwszej randce, dziel się informacjami stopniowo, w miarę jak się lepiej poznacie. Zachęcaj swoją partnerkę do dzielenia się więcej o sobie, to zachęci do rozmowy i utrzyma zainteresowanie. Planuj małe niespodzianki lub niespodziewane szczegóły, żeby utrzymać zainteresowanie i emocje. Tajemnica czwarta. Śmiech, droga do serca. Zmysł humoru to jak ta magiczna różdżka, która może roztopić każde serce. Ale uważaj, czasami może być jak żart, który nie ma sensu. Zobaczmy, jak rozśmieszyć. Wyobraź sobie, że jesteś na randce i postanawiasz opowiedzieć żart, który naprawdę nie jest śmieszny.
To jak próba wykonania sztuczki magicznej i zamiast tego pokazanie pluszowego królika zamiast prawdziwej gołębicy. Niewygodna cisza panuje przy stole. Ale nie martw się, jesteśmy tutaj, żeby pokazać Ci, jak używać poczucia humoru skutecznie i unikać tych komicznych sytuacji. Gotowy, żeby rozśmieszyć ją jak nigdy wcześniej? Po pierwsze, pamiętaj, że zmysł humoru jest subiektywny. To, co rozbawi jedną osobę, może nie rozbawić innej osoby. Oto kilka wskazówek, jak dodać odrobinę humoru do Twoich interakcji. Korzystaj z sytuacji i szczegółów wokół Ciebie, żeby zrobić związane z nimi żartobliwe komentarze. Lekka autoironia może być zabawna i pokazuje, że nie bierzesz siebie zbyt serio. Bądź świadomy granic i unikaj żartów, które mogą być obraźliwe lub niekomfortowe. Więc pamiętaj, przyjaciele, że zmysł humoru to jak czar, który może zmienić każdą sytuację w coś niezapomnianego. Jeśli znajdziesz się przypadkiem w komicznej sytuacji z kiepskim dowcipem, nie martw się, śmiej się, ucz się i kontynuuj praktykę. Śmiech uczyni cię mistrzem romantycznej radości. Tajemnica piąta. Sztuka pochwał. Pochwały to jak małe skarby, które mogą sprawić, że serce kogoś zabi. Więcej.